Pająki mają różne supermoce. Deinopis używa sieci pułapek, skakuny skaczą na ofiarę z zaskoczenia, czy tak jak dzisiejszy bohater, opluwają ofiarę toksyczną pajęczyną. Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że jest to ostatni nagrywany przeze mnie odcinek na kanale Wystawy Pająków. Czas wyruszyć w dalszą drogę, a z Wami zostanie Alicja, która ma bardzo dużą wiedzę o pająkach i nie tylko, dlatego mam nadzieję, że przyjmiecie ją równie ciepło jak i mnie, za co przy okazji bardzo Wam dziękuję. Dziś mam dla Was kilka słów o ciekawym pająku zwanym rozsnuwaczem plującym. Zapraszam! Rozsnuwacz plujący to niewielki pająk, ponieważ dorasta zaledwie do 6 mm długości ciała, ale jest zarazem na tyle duży i charakterystyczny, że bez problemu powinniście go dostrzec w swojej łazience, ponieważ to właśnie tam najczęściej widuję tego pajęczaka, chociaż oczywiście możemy go spotkać w innych częściach domu bądź w naturze. A zobaczyć go możemy praktycznie przez cały rok. Jego styl bycia oraz wygląd jest na tyle oryginalny, że nawet osoba początkująca nie powinna mieć problemu z rozpoznaniem go i nie powinna pomylić go z innymi gatunkami. Na pierwszy rzut oka odznacza się wyraźnie owalno-kulisty odwłok i bardzo długie odnóża, w tym pierwsza para jest najdłuższa. Do tego możemy zauważyć wyraźnie niski głowotłów, którego kształt wraz z czarnymi wzorami sprawia, że ten pająk wygląda dość kosmicznie i wyjątkowo. Barwa ciała waha się od cielisto-żółtej do żółto-brunatnej z licznymi ciemnobrunatnymi plamami oraz centkami na odwłoku. Plamy na głowotłowiu przypominają serce lub lustrzane odbicia konika szachowego. Często zlane ze sobą plamy przypominają tygrysie pasy. Posiada też trzy pary oczu, co jest dość wyjątkowe, bo chociaż nie jest jedynym pająkiem, który posiada oczy w ilości sztuk 6, to jednak zazwyczaj pająki mają ich 8. Zanim przejdziemy do głównej wyjątkowej cechy tego pająka, to jeszcze szybko dodam, że samicę od samca różni głównie wielkość, ponieważ dorasta ona do 6 mm długości ciała, a samiec do 4 mm, przy czym samica jest masywniejsza, a samca odznaczają wyraźne bulbusy. Osobniki płci męskiej żyją od 1 roku do 2 lat, a samiczki żyją aż do 4 lat. A teraz przejdźmy do sposobu polowania tych pająków, ponieważ właśnie to jest u nich najciekawsze. Rozsnuwacz wybiera się na łowy głównie nocą i możemy zauważyć, że zazwyczaj porusza się bardzo powoli, zupełnie tak jakby skradał się po ścianach pomieszczeń. Nie jest to bardzo ambitny pająk, jeśli chodzi o wielkość swoich ofiar, ponieważ przeważnie poluje na mniejsze od siebie stworzenia lub przynajmniej na takie, które dorównują mu wielkością. Ofiarami padają rybiki, komary, muchy i ich larwy, mrówki, mszyce, a nawet inne pająki. Zdarza mu się też czasem być kanibalem. Rozsnuwacz jest ciekawy głównie dlatego, że poluje zupełnie inaczej niż większość pająków, które przeważnie łapią ofiary w pajęczynę lub bezpośrednio wstrzykują w nie jad. Ten pająk połączył obie te techniki i dosłownie opluwa swoje ofiary mieszanką pajęczyny i jadu.
W głowotłowiu znajdują się silnie rozwinięte gruczoły jadowe. Ich przednia, mniejsza część produkuje toksyny, a tylna i większa jest odpowiedzialna za produkcję bardzo lepkiej sieci, która wystrzeliwana jest niczym z kuszy za pomocą szczękoczułek. Owad, który znienacka zostanie oblany taką substancją, natychmiast staje się unieruchomiony. Podczas polowania rozsnuwacz skrada się powoli w kierunku ofiary, czasami nieruchomiejąc lub nawet zmieniając kierunek. Zazwyczaj po zauważeniu celu nieznacznie się wycofuje i lekko unosi głowotłów. Kiedy znajdzie się na odległości 10-15 mm, co przy jego rozmiarach jest sporą odległością, rozpoczyna atak. Ale nie strzela on swoją mieszanką tak po prostu. W momencie wystrzału operuje swoimi szczękoczułkami tak, że zatruta pajęczyna leci w formie zygzakowatego wachlarza, który w najszerszym miejscu ma około 7 mm, czyli więcej niż sam pająk. Lepka ciecz zawiera spore ilości jadu, przez co ofiara zostaje bardzo szybko spacyfikowana. Dodatkowo sieć oblepia i kurczy się na ofierze. W bardzo dużym spowolnieniu można zaobserwować, jak rozsnuwacz kołysze się z boku na bok, wytwarzając w ten sposób kleistą pułapkę na kształt litery Z. Cały atak trwa około 1/700 sekundy, a szczękoczułki wysuwają się i chowają około 1000 razy na sekundę. Jest to naprawdę błyskawiczny proces. Dodatkowo pająk po ataku czasem jeszcze dokładniej owija ofiarę przędzą i kąsa ją. Gdy dochodzi do walk dwóch osobników tego samego gatunku, wystarczy, że jeden z nich będzie minimalnie większy od drugiego, dzięki czemu uwalnia się i tym sposobem wygrywa potyczkę. Nasz rozsnuwacz nie jest oczywiście jedyny na świecie, ponieważ dotychczas opisano prawie 250 gatunków z rodzaju Scytodes, ale w Europie występuje tylko jeden rodzimy gatunek i jeden gatunek, który przybył z Ameryki. Ciekawym zjawiskiem jest również fakt, że niektóre z gatunków przejawiają zachowania społeczne, gdzie starsze osobniki żyją wraz z młodymi, pomagając im w zdobywaniu pokarmu. I to już wszystkie fakty, jakie udało mi się znaleźć na temat tego pajęczaka. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za bardzo miło spędzony czas i za wszystkie komentarze, a możecie być pewni, że przeczytałam każdy z nich. Wyczekujcie kolejnych filmików Alicji, która dopiero zaczyna, ale za kulisami nieraz pomagała mi w tworzeniu scenariuszy do odcinków, wspierając mnie swoją arachnologiczną wiedzą. Dzięki za oglądanie i cześć!